Hejka, tu dnatek10 i dzisiaj w moim poradniku, pierwszym zresztą, pokażę wam, skąd pobrać i jak zainstalować Minecrafta. Wchodzimy w link, który jest zamieszczony w opisie. Pobieramy Minecrafta. Musimy go zapisać na pulpicie. Damy zapisz. Pulpit, nowy folder. Daj miny. Otwórz i zapisz. I czekamy, aż się nam wszystko pobierze. Może potrwać z minutkę. Jak już plik nam się pobrał, wchodzimy w folder i dajemy wypakuj tutaj. I znowu czekamy, aż się nam wypakuje. Jak już nam się wypakowało, wchodzimy w ten folder i instalujemy. Next. Next. Start. I czekamy, aż się nam zainstaluje. I już nam się ikona otworzyła na pulpicie. Otwieramy. Teraz powinno nam wszystko hulać. No, dawaj. Dobrze, odpaliło się już. Wpisujemy swoją nazwę. dnatek10. Tutaj jak będziemy to klikać pod nazwą, to będzie nam się aktualizował Minecraft. Dajemy. Teraz się pobiera. Już się mi pobrało wszystko. Teraz tylko czekamy, aż się odpali. Jest. I dajemy single player. Nowy. No i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. No i jak widać, znaczy na razie nie widać, zaraz będzie widać. Mamy, proszę. Wszystko działa tak, jak powinno.
O. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji.